W sklepach najważniejszy jest marketing i sprzedaż. W wielu małych przedsiębiorstwach.
Sprzedaż, na którego usługach jest marketing, bo często ludzie myślą, że jest odwrotnie.
A możesz to rozwinąć?
No, <laughs> ludzie chcą robić kampanię marketingową, która zakończy się sprzedażą, szczególnie jak startują ze sklepem.
Tak.
A ja mówię, to jest krok numer 2. Krok numer 1 to jest rozpoczęcie sprzedaży do ludzi, których już wokół siebie masz.
Mhm.
A jeżeli tworzysz biznes zupełnie od czapy, czyli zupełnie w innej branży, tematyce niż zajmujesz się ty czy twoi znajomi, no to będziesz miał trudniej. Jest to możliwe, ale będzie trudniej. Albo co za robienie marketingu, skoro trzeba znaleźć grupę osób zainteresowanych tematem na Facebooku, nawet nie w Facebook Adsie, tylko w grupie tematycznej, wejść tam, zaprzyjaźnić się, zakolegować, dać się poznać i ludzie automatycznie pójdą za twoją opinią, rekomendacją do sklepu, który im wskażesz. Czyli firma wędkarska robi sklep wędkarski, działa na forach tematycznych, grupach tematycznych w Facebook Adsach. Mogą to być YouTube, Instagramy, ale w pierwszym kroku ważne jest dla mnie to, żeby uruchomić projekt, który zakończy się jak najszybciej sprzedażą i później dzieje się marketing.
No właśnie, bo to, co proponujesz, to jest ten, bym powiedział, ten trudniejszy krok, którego większość właścicieli sklepów internetowych, szczególnie tych mniejszych, nie chce wykonywać. Tylko od razu by chcieli prosto, łatwo.
Ale to właśnie jest krok prostszy i na pewno tańszy, bo kosztuje 0 zł. Więc ty mi powiedz, bo z nimi rozmawiasz, w czym oni mają trudność.
Ja myślę, że dla nich to jest takie wyjście ze strefy komfortu i takie złudzenie, że to nie jest skalowalne, że to się tak nie da albo nie potrafią tego zrobić.
No bo oczywiście, że to nie jest skalowalne, dlatego w drugim kroku wchodzi marketing, który jest już skalowalny, albo w ogóle płatna reklama, która jest skalowalna, to wysypujesz więcej budżetu, optymalizujesz i teoretycznie jest więcej zamówień. Temat strefy komfortu i tak dalej, mają czasu na takie aktywności, a jest to gówno prawda.
Tak.
Byłem teraz na mieście i szedłem parkiem, wracając do domu i nagrałem 12-minutowe wideo, które będzie dzisiaj na moim YouTubie. Podczas czynności, jaką był powrót przez park. Więc nagrałem to telefonem, bez żadnego mikrofonu.
Tak.